Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Dzisiejszy tytuł to Miłość do siebie, wiara w siebie i wzmocnienie wewnętrznej mocy. Znajdź spokojne miejsce, usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko i spokojnie. Zrelaksuj się. Jestem tu i teraz. Czuję się bezpiecznie. Jestem miłością. Jestem światłem. Zasługuję na miłość i akceptację. Jestem wystarczająca, dokładnie taka, jaka jestem. Kocham siebie bezwarunkowo. Moje serce jest pełne wdzięczności i ciepła. Jestem swoim najlepszym przyjacielem. Moje ciało, umysł i dusza są w harmonii. Jestem godna miłości i szczęścia. Z miłością przyjmuję swoje niedoskonałości. Moje życie jest pełne radości i miłości. Jestem silna i odważna. Wszystko, czego potrzebuję, mam w sobie. Ufam sobie i swojej drodze. Moja intuicja prowadzi mnie właściwą ścieżką. Wierzę w swoją wartość i możliwości. Codziennie staję się lepszą wersją siebie. Mogę osiągnąć wszystko, czego pragnę. Jestem twórcą swojego życia.
Wszystko, co mnie spotyka, służy mojemu rozwojowi. Jestem pełna wewnętrznej mądrości i mocy. Nie przyjmuję na siebie ciężarów, które nie są moje. Wszystko, co mnie obciąża, odchodzi z każdym oddechem. Oddaję kontrolę nad tym, czego nie mogę zmienić. Moja dusza jest wolna i lekka. Każde wyzwanie jest szansą na wzrost. Zamieniam lęk w miłość i siłę. Mam prawo do szczęścia i spokoju. Jestem otoczona światłem i dobrą energią. Moja moc rośnie każdego dnia. Jestem nieograniczoną energią i miłością. Teraz na zakończenie usiądź chwilę w ciszy. Skup się na uczuciu lekkości i miłości w siebie. Zrób głęboki wdech i powoli otwórz oczy. Jesteś pełna wiary w siebie, w swoją siłę.
Jesteś pełna miłości i wdzięczności za to, co już przeszło, co jest teraz i co jest przed Tobą. Uwierz w siebie, w swoją siłę i moc. Dziękuję, że byliście i uczestniczyliście w tej medytacji. Bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I zapraszam na kolejną medytację. A dzisiaj się z Państwem żegnam. Życzę spokojnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.